Alert, alert, odpalamy protokół Kryzys tożsamości, multiwersum szaleństwa. Stało się coś niewiarygodnego, coś, co niszczy logikę, miesza rzeczywistości i sprawia, że nawet my, doświadczeni kronikarze absurdów, łapiemy się za głowy. Rogacewicz Cinematic Universe właśnie implodowało. Zanim przejdziemy do sedna, zróbmy szybkie przypomnienie, bo wiemy, że łatwo się w tym pogubić. Mamy w polskim showbiznesie dwóch Rogacewiczów. Rogacewicz numer jeden. Marcin. Dobry Rogacewicz, aktor, bohater, który w pandemii otworzył warzywniak, żeby utrzymać rodzinę. Symbol pracowitości. I mamy Rogacewicza numer dwa, Łukasza. Złego Rogacewicza, aktora, bohatera skandalu z Agnieszką Kaczorowską w Tańcu z Gwiazdami. Ten od pocałunków, ustawek i rzucania pracy dla sławy. Jeszcze kilka dni temu robiliśmy dla Was specjalny edukacyjny alert, żebyście ich nie mylili. I co się stało? Producenci Tańca z Gwiazdami postanowili celowo nas wszystkich pomylić. W najnowszym odcinku, w materiale wideo przed tańcem, Łukasz Rogacewicz, ten zły, zabrał Agnieszkę Kaczorowską do warzywniaka. Co tu się dzieje? To jest kradzież tożsamości na wizji. To jest jawne, bezczelne przywłaszczenie cudzej, dobrej i szlachetnej historii. Łukasz Rogacewicz, bohater skandalu, nagle na potrzeby programu zaczął udawać Marcina Rogacewicza, bohatera sprzedawcę. To jest tak absurdalne, że aż genialne. Wyobrażacie sobie tą rozmowę w pokoju scenarzystów? Słuchajcie, ten nasz Łukasz ma słaby wizerunek po tej aferze z Kaczorowską. Co zrobimy? Wiem, przebierzmy go za tego drugiego dobrego Rogacewicza, tego z warzyw. Ludzie go kochają, nikt się nie zorientuje. Ale to nie koniec, bo w tym właśnie warzywniaku, otoczony pietruszką i ziemniakami, pan Łukasz ze łzami w oczach postanowił opowiedzieć swoją dramatyczną historię o tym, jak musiał zamknąć swój warsztat stolarski i nie miał siły wstać. To jest po prostu mistrzostwo. On nie tylko ukradł historię z warzywniakiem, on próbuje teraz ukraść też całe współczucie. Chce nam pokazać, że on też jest biedny i pokrzywdzony przez los. Biedaczek musiał rzucić pracę, bo stał się tak sławny dzięki całowaniu zamężnej kobiety na wizji. Nasze serca pękają z żalu. My w Alercie Celebryckim jesteśmy w stanie totalnej konsternacji. Ta historia jest tak wielopoziomowa, tak meta, że aż trudno ją ogarnąć. To jest dowód na to, że w telewizji nie ma już żadnych zasad. Można wszystko. Można ukraść cudzą historię, cudzy wizerunek, a wszystko to w imię jednego świętego celu – oglądalności. Co będzie dalej? Czy w następnym odcinku Łukasz Rogacewicz opowie, że to on był komisarzem w kryminalnych? A może Marcin Rogacewicz dla odmiany pocałuje kogoś na wizji? W tym multiwersum wszystko jest już możliwe. Co myślicie o tym niesamowitym zabiegu? To jest genialna telewizja, czy może jednak żenująca kradzież wizerunku? Czekamy na wasze opinie i subskrybujcie, bo my będziemy dalej prowadzić to niesamowite śledztwo.